Weź se pan przynajmniej tonę tego koksu.
Tonę koksu?
Tak?
Ale gościu, nie mam tyle kasy.
A ile to kas? 650 zł.
Najtaniej w mieście.
U nas za najniższą cenę masz pan tyle koksu, że ci uszami wyjdzie.
Gościu, ty się nie boisz tyle koksu trzymać?
Jakie tam boisz? Ja panu powiem prawdę. Ja to mam w nosie ten koks. To się nie sprzedaje, teraz to ludzie nie chcą brać. A poza tym to ile ja tego mam? No ile ja tego mam? 20 ton.
20 ton. Ale gościu, co na to policja?
Nic. Policjanci też u mnie biorą.
Biorę tonę koksu.
A!
Albo nie, 2 tony.
5! A!
Tak, 5 biorę. Koks, koks, koks.
Koks się zaczął sprzedawać. Dziwny jakiś. Wygląda, jakby się naćpał.